Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przygotowałam dla Was parę zagadek dotyczących owadów i zwierząt na łące. Po każdej przeczytanej przeze mnie zagadce spróbujcie odpowiedzieć na pytanie i wskazać odpowiedni rysunek. Uwaga, zaczynamy. Pierwsza zagadka. Skaczą po łące, pływają w wodzie, żyją z bocianem w ciągłej niezgodzie. Co to takiego może być? Kto skacze po łące i ma kolor zielony, podpowiem. Jak myślicie, wiecie już? Odpowiedź brzmi: jest to żaba. Mam nadzieję, że zgadliście. Druga zagadka. Lata nad łąką w czerwonej kapotce, a na tej kapotce jest kropka przy kropce. Co za maleńki owad lata nad łąką, jak myślicie? Jest czerwony w czarne kropki. Odpowiedź brzmi biedronka. Następna zagadka. Na zielonej łące rosną ich tysiące. W swej nazwie 100 mają. Jak się nazywają? Jak nazywają się te kwiaty? To są stokrotki. One w swojej nazwie mają wyraz 100. Następna zagadka. Czy znacie takiego konika, który w trawie pięknie cyka? Jak nazywa się ten owad? Odpowiedź brzmi konik polny. <laughs> Nie wygląda jak koń, jednakże jego nazwa pochodzi od tego, że po trawie skacze i bryka jak konik. <laughs> Następna zagadka, posłuchajcie. Krążę nad łąką, ile mam sił i zbieram z kwiatów złocisty pył. Kto może tak krążyć nad łąką i zbierać pyłek? Wiecie może już? Odpowiedź brzmi pszczoła. Super. Słuchajcie następnej zagadki. Pracowite, małe, budują wspaniale. Kopczyki, pałace, szanujmy ich pracę. Czy znacie już odpowiedź, co to za owad? Odpowiedź brzmi mrówka. Mrówki są bardzo pracowite. Następna zagadka. Ten piękny owad odwiedza kwiateczki. Ma skrzydła tęczowe, niekiedy w kropeczki. Jak nazywa się ten owad? Jest to motyl. I posłuchajcie jeszcze jednej zagadki. Ma dwa różki, choć nie bodzie, mieszka w trawie albo w wodzie. Domek swój, jak sami wiecie, nosi zawsze na swym grzbiecie.
Jak nazywa się to zwierzątko? Na pewno wiecie. Jest to ślimak. I ostatnia zagadka. Czerwone ma nogi, biało-czarne piórka. Do wody przed nim żaby dają nurka. Co to za ptak, przed którym uciekają żaby? Jasne, jest to bocian. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Do widzenia.